Bo kto za dobre transfery zrobił, ten w drugiej lidze Leicester nie stało. Nie no, wydrzeć się, czy się nie wydrzeć, tak szczerze. Ciekawe. Nie dobra, co ja robię ze swoim życiem? Udaję Simon. Nie wiedziałem, że spadł do takiego poziomu. Masz minutę 45.
No ustaw się na środku.
No jest, spoko.
Nie, bardziej bokiem.
No bokiem musisz tak. Jest. No nie.
Zmienimy koszulkę. Rzuć mi.
Dobra. No nie. Nie zmieni się.
Rzuć mi normalnie, ale mi na środku to się mam sierpem walnąć. Dalej.
Brawo!
Zaraz ci przy...
<laughs> Mamy wygraną z jedną z najgorszych drużyn na świecie. Robicie! Normalnie nagrywaj sąsiad. Ale normalnie, naprawdę. W miejscu stój.
Tak, tak z okoła.
W miejscu stój. Panowie, co wy robicie? Kurka wodna z jakimś San Marino. Ledwo co gramy, jak oni są jedną z najgorszych reprezentacji w historii. Wiecie, co Maradona robił, jak w życiu mu nie szło? Ręką strzelał i takie Nagrywa się?
No.
Ronaldo, pakuj się do kwadratu.
<laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz.
Sorry.
To nie pykło.
Dobra, było dobrze.
Nie, nie, nie.
Było dobrze, chłopie. Dobra, Ronaldo, pakuj się do kwadratu. O, okno.
Chłopie.
Chłopie, dwa okna z rzędu.
Dobra.
Patrz sobie, tak leciało. I tu od okna, chłopie.
Wiem, to był jak ten cross na Mistrzostwach Świata.
No chłopie, poka, poka. A my odwzorowywaliśmy to z sąsiadem.
Wiem.